Idziemy na piwo.
No patrz, jaki on ma napęd.
Co?
Ma łańcuchy, on ma bardzo podobny silnik, chyba taki sam, jak to znaczy.
Być może jeszcze Świeca, ale świeca ma zwykłe zobacz, chyba jest. A nie, to są zapasowe.
Nie wiem,
Jak ustawione na wideo.
Ale już się chyba nie był.
Raczej nie.
To TVN tu przyjechał?
Proszę?
TVN.
No dzisiaj będziesz oglądała to w wiadomościach. Zobacz zegary od temperatury, od ciśnienia. Dobrze, dobrze, masz rację. Tak.
Tatuś, a tu jest fajne auto specjalnie dla taty, bo...
Chciałam powiedzieć, że to jest, co ty mówiłaś, że to jest pociąg?
A mogę siadać?
No! Przyjdziemy, jak będą
No tego Apikara.
Chodź tutaj. No, co się nie chce odwrócić?
Tak, to prawda, to prawda. Na szczęście mam mało takich sytuacji. No, z którego to powodu w ogóle nie żałuję, no ale mam, mogę tylko współczuć panu. No, szerokiej drogi.
Tak, Program. Przepraszam, ale znajdziemy się. Przyjemności.
Złapie dwie lampki. A on Google szuka. Jedno pobocze złapał, drugie pobocze.
A gdzie wy się w końcu byli? Na której stacji? Tutaj tam
No na Orlen, no no na najbliższej.
Tutaj. Tutaj mam się ci nałożę troszkę.
Ale byś musiał wiedzieć, że tam jak wiesz, tira naprawiają, ci wjeżdżają.
Jeszcze proszę o odrobinę cierpliwości. O 13 one wszystkie pod pałac będą podjeżdżały. Będzie pan Sławiński, który...
No towarzystwo. Tu sam tak jest.
Chodź, jeszcze będziemy brać cały, to przyjdzie.
Czekaj, jeszcze chyba wtedy nie tam nie marnuję.
Tata, tu jest 29, 28.
Zaraz pójdziemy, poczekaj.
Aber da hinten ist wieder schwarz. Guck mal.
Das zieht aber nach da.
Aber eben hat ein bisschen getröppelt hier.
Ja, vorhin, ja.
Halo.
Łebką wziął znowu, nie wiadomo, no po drodze mu się zdarzyło, no. Panie Jacku, co pan ma na sobie? No, kultowa koszulka Lewisa, no tak, no tak. Mogę sobie z tobą zdjęcie zrobić? Szanowni Państwo, jest jedyna okazja, żeby zrobić sobie z panem Jackiem zdjęcie za chwilę, tak? Dajemy wam ile?
Czego ile?
Czasu.
Jestem do dyspozycji Państwa.
My nie mamy tyle czasu.
Aha, to tylko przedstawię.
Nie kradnij nam tutaj show.
Tylko przedstawię właściciela tej repliki. A już siostrze i tutaj, a tak? Pan starosta, proszę bardzo, takich nobliwych łebków udało mi się dzisiaj zebrać.
Adam Andrzejaszkiewicz, starosta kościeński.
Dziękuję bardzo. I Szymon, chodź. Szymon Rakowski 4 lata leżał, spał z tym, że zawiozłem. No i teraz mamy wspólnie 13-13 taką taksówkę.
Dziękuję. Jacku, nie tylko nie wiem, jak powiedzieć. To jest spełnienie moich marzeń. Jedno i drugie.
Zna wszystkie teksty ze zmienników, pamięta numery i tak dalej, i tak dalej. Także są tacy natchnieni.
W oryginale, tak jak na serialu Zmiennicy. I za kierownicą niezmiennie kultowy pan Jacek, oczywiście mówię w imię, w którym... Panie Mietku, Mieciu kochany, dziękujemy Ci bardzo. Samochód z 1911 roku, to jest Brusz model E z Tomaszem Strzelińskim za kierownicą. Brawo dla samochodu! Proszę Państwa, ja tylko bardzo uprzejmie proszę, to są zabytkowe samochody, naprawdę to prosimy bardziej tak, więcej miejsca. Poprosimy następny samochód.
La France, przerobiony w latach 20. na samochód sportowy. Pierwotnie był wozem bojowym tutaj wcześniej.
Szanowni Państwo, cały czas namawiamy do głosowania na auto, które Wam się najbardziej podoba. Chcemy zobaczyć, jaka jest Wasza opinia po prezentacji kolejnych aut. Przy destylarni są kupony, przy destylarni... Jak widzę z daleka, to jest Rolls Royce 20. Zwrócić uwagę, on jest w stanie oryginalnym, on jeździ. Oddaję tutaj mikrofon właścicielowi, żeby powiedział kilka słów. Bardzo proszę.
Bardzo się zastanawiam, czy go odrestaurować w całości, tylko w części, ale decyzja
To model szczególny, nie jest to kareta, tylko nie jest to samochód na...
Ja miałem kiedyś takie zdarzenie, proszę Państwa, że stoję tym samochodem na skrzyżowaniu, gdzie były dwa pasy i stoi taki miły pan koło. Dziękujemy Ci bardzo w takim razie. Zobaczymy Cię za chwileczkę w jeszcze innym aucie. Bardzo proszę.
Sztuk około tego konkretnie egzemplarza. Większość tych samochodów trafiło na drugi kontynent. Ten szczęśliwie trafił do Szwecji. Przeszedł u mnie renowację, ale taką zachowawczą. Także większość lakieru jest oryginalna, tapicerka, cały samochód jest oryginalny. No i bardzo się cieszymy tym samochodem, bardzo lubimy nim jeździć i bardzo cieszymy się, że wśród tak zacnych samochodów możemy również Mercedesa zaprezentować.
Bardzo Wam dziękuję. Śliczny samochód, naprawdę gratulacje, wielkie gratulacje. Dziękujemy Wam bardzo. Pamiętajcie Państwo, głosujemy za 54 rok. Adenauer Cabrio. Czyli zdaje mi się, że najwyższa półka.
W tym roku. Potwierdzam wszystko to, co pan powiedział. Jest to najwyższa półka, jaka w tamtym okresie była produkowana. To był najbardziej zaawansowany na światowym poziomie marka Mercedesa. Był luksusowy, najlepszy, najładniejszy Adenauerem.
I dziękujemy Ci bardzo. Samochód wygląda imponująco. Proszę Państwa, proszę się odsunąć w tej chwili. Bardzo proszę, bardzo proszę te wszystkie samochody. Prześlicznie odrestaurowany samochód. Szkoda, że Państwo nie możecie zobaczyć, co ten samochód ma. Otóż... Oj, zamknięte na kluczyk. No tak, bo Andrzej to strzeże tutaj swoich skarbów, szczególnie tych zamkniętych w tym szkle. To jest kabriolet tylko, no to jak wypił dwa, no to mu było ciepło, no.
Że rzeczywiście są w tym samochodzie kryształowe kieliszki. Karafki nie będziemy wyciągać, bo ponoć jest do połowy skonsumowana. Bardzo proszę, Basieńko. Również to, że jak Państwo zauważyliście, kierowca wchodzi z dwulitrowy. Ja ładne auto. Dziękujemy Ci bardzo. Kogo tam mamy dalej? Kolejny Rolls Royce Silver Shadow, która przyjechała tym samochodem tutaj sama do Mierzęcina. Ale nie jest ciekawe? Ciekawe jest to, że ta szanowna pani nigdy wcześniej nie jeździła z kierownicą po prawej stronie. Ta żeńska mają piękne auto, to jakby teraz tutaj wyszli i zatańczyli, to naprawdę by się...
Rok z roku. Bardzo ładnie się prowadzi, uratowany, tak jak tutaj kolega poprzednik mówił, od złomowania. Totalna renowacja, dziury, tak jak ze złomu wyciągnięte auto.
Wersja.